Zapraszam na odcinek Panseksualni i biseksualni aktorzy i celebryci. Michał Szpak, urodzony w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego w Jaśle. Piosenkarz i autor tekstów piosenek wykonujący muzykę inspirowaną brzmieniem z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Z pogranicza popu, rocka, pub rocka, rocka symfonicznego i ballady. Niektóre piosenki artysty są również nagrane w stylu pop-opery, jazzu, muzyki akustycznej, klasycznej i elektronicznej. Zdobywca drugiego miejsca w programie Talent Show T V N X Factor z dwa tysiące jedenastego roku. Zwycięzca Festiwalu Piosenki Rosyjskiej z utworem Oczy Czarne z dwa tysiące trzynastego. Laureat nagrody Super Premiery na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Laureat statuetki Bursztynowego Słowika na Top of the Top Sopot Festival w dwa tysiące dwudziestym drugim. Reprezentant Polski w sześćdziesiątym pierwszym konkursie piosenki Eurowizji. W wywiadzie dla miesięcznika Twój Styl artysta przyznał, że jest panseksualny. Panseksualizm oznacza pociąg do ludzi, niezależnie od ich płci czy tożsamości płciowej. Osoby panseksualne często opisują swoje doświadczenie jako ślepe na płeć, co oznacza, że płeć nie odgrywa dla nich żadnej roli. Michał Szpak dodał również, że nie identyfikuje się z żadną płcią i mógłby stworzyć szczęśliwy związek z każdą osobą, bez względu na jej płeć czy tożsamość płciową. Monika Miller, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Kamieńcu Podolskim, wnuczka byłego premiera Leszka Millera, supermodelka, osobowość internetowa i aktorka. Odtwórczyni roli Żanety Kujawskiej w serialu Gliniarze. Po narodzinach przeniosła się do Warszawy, gdzie uczęszczała do międzynarodowych szkół i zdała maturę. Modelka zdobywała wiedzę między innymi w prestiżowej angielsko-amerykańskiej szkole podstawowej World Hill Academy na warszawskim Wilanowie. Karierę jako modelka rozpoczęła w wieku piętnastu lat, jednak z powodu braku czasu musiała odłożyć swoje plany na bok i skupić się na zdobywaniu wykształcenia. Dzięki charakterystycznemu wyglądowi i talentowi do wywoływania kontrowersji, celebrytka szybko zaczęła udzielać wywiadów, w których ujawnia szczegóły ze swojego życia prywatnego. Wnuczka byłego premiera twierdziła od wielu lat, że jest biseksualna. Kilka lat temu doprecyzowała jednak, że widzi siebie jako osobę panseksualną. Oto jeden z jej wywiadów, tu cytat. Zauważyłam, że wygląd drugiej osoby nie jest dla mnie najważniejszy. Bardziej pociąga mnie to, czy ktoś jest ambitny, kreatywny, żywy. Nie spotyka się takich osób codziennie. To mnie pociąga i to jest atrakcyjne. Joanna Drozda, urodzona w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Warszawie, córka satyryka Tadeusza Drozdy. Aktorka filmowa i teatralna, absolwentka P W S T w Krakowie.
W latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące ósmego występowała w Starym Teatrze w Krakowie. Od dwa tysiące ósmego jest aktorką Teatru Dramatycznego w Warszawie. Ważniejsze role filmowe i telewizyjne to Dziewczyna z dzieckiem w filmie Huba, Sklepowa w Z daleko widok jest piękny, Jola w Popiełuszko Wolność jest w nas, Elwira Parchuć w serialu Nad rozlewiskiem w reżyserii Adeka Drabińskiego. Zdobyła główną nagrodę żeńską za rolę w spektaklu Brzeg Opole na Ogólnopolskim Festiwalu Komedii Talia w Tarnowie. W wywiadzie dla Repliki powiedziała, że jest osobą panseksualną. Tu cytat. Długo nie miałam potrzeby, żeby określać swoją orientację seksualną, czy nawet przynależność grupową. Jestem z takich czasów, kiedy uczono, przynajmniej moi rodzice tak mnie uczyli, że nie należy dać się zaszufladkować, trzeba przełamywać stereotypy. To jest najwyższa wartość. Angelina Jolie, urodzona w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego w Los Angeles, amerykańska aktorka, reżyserka, producentka filmowa, modelka i działaczka społeczna. Na wielkim ekranie debiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, grając u boku swego ojca, Johna Voighta, w filmie Szukając wyjścia. Dekadę później wystąpiła w głównej roli niskobudżetowej produkcji Cyborg dwa. W wieku dziesięciu lat wraz z rodziną ponownie zamieszkała w Los Angeles, gdzie przez kolejne dwa lata uczyła się w Lee Strasberg Theatre and Film Institute i wystąpiła w kilku przedstawieniach. Uczęszczała także do Beverly Hills High School. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym zakochała się w koleżance z planu filmu Wtajemniczenie, Jennie Shimizu. W wielu wywiadach podkreślała, że jest biseksualna. W dwa tysiące siódmym i dwa tysiące ósmym znalazła się wśród setki najseksowniejszych kobiet świata opublikowanej w portalu internetowym After Ellen. Szczerze lubię chłopięce dziewczyny, co jest dużym problemem, kiedy idę ulicą. Dodała także: Mówiłam otwarcie o biseksualizmie, ponieważ chciałam, żeby ludzie wiedzieli, że byłam z kobietą. Powiedziałam o tym, bo odkryłam coś pięknego i chciałam, żeby ludzie wiedzieli, że moje doświadczenie było bardzo prawdziwe i bardzo normalne. Amber Heard, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego w Austin, amerykańska aktorka filmowa i telewizyjna. Urodziła się i dorastała w Teksasie jako córka Patricia Page z domu Parsons, badaczki internetu, i Davida Clintona Hearda, dostawcy. Wychowywała się z siostrą Whitney. Uczęszczała do katolickiej szkoły Saint Michael's Catholic Academy w Austin.
Porzuciła szkołę średnią w wieku siedemnastu lat, ostatecznie zdobywając dyplom na kursie korespondencyjnym. Była wychowywana w wierze katolickiej, jednak później stała się ateistką. Od dwa tysiące dziesiątego roku mówi o sobie jako o osobie panseksualnej. W swoim poszukiwaniu partnera skupia się na osobowości, a nie na wyglądzie i płci. Nie chce się też w żaden sposób bardziej określać. Swoje wyznanie w wywiadzie i publiczny coming out nazywa błędem. Dopiero zrozumiałam wagę tego, co zrobiłam. Zrozumiałam, dlaczego tyle osób, szefowie studiów filmowych, reżyserzy, agenci, producenci, stanowczo twierdziło, że wpłynie to na moją karierę. Szybko z aktorki Amber Heard stałam się lesbijką Amber Heard, stwierdziła aktorka, cytowana przez Sky News. Miley Cyrus, urodzona w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego we Franklin, jako Destiny Hope Cyrus, amerykańska piosenkarka, aktorka, kompozytorka, autorka tekstów, producentka muzyczna, producentka filmowa, reżyserka i filantropka. Laureatka trzech nagród Grammy, jednej Brit i trzech M T V Video Music Awards. Zadebiutowała rolą Miley Stewart w młodzieżowym serialu telewizyjnym Hannah Montana stacji Disney Channel i jego adaptacji filmowej Hannah Montana film z dwa tysiące dziewiątego roku. Pod fikcyjną postacią Hannah Montany nagrała pięć ścieżek dźwiękowych, z których trzy dostały się do pierwszego miejsca amerykańskiej listy sprzedaży Billboard dwieście. Równolegle rozpoczęła solową działalność muzyczną z wytwórnią Hollywood Records, z którą wydała trzy albumy studyjne. Określa się jako osoba panseksualna. Jak sama przyznała, ujawnienie swojej orientacji seksualnej było dla niej początkowo wyzwaniem, zwłaszcza w obliczu konserwatywnych przekonań jej rodziny. Jednak z czasem znalazła wewnętrzny spokój i pełną akceptację. Cyrus była gospodynią gali M T V Music Awards w dwa tysiące piętnastym, stając się pierwszą otwarcie panseksualną gospodynią. Bella Thorne, właściwie Annabella Avery Thorne, urodzona w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego w Pembroke Pines, amerykańska aktorka, tancerka, reżyserka, piosenkarka i modelka. Grała Ruthie Spivey w serialu N B C Mój śmiertelny wróg z dwa tysiące ósmego i Tansy Hendrickson w czwartym sezonie serialu H B O trzy na jednego. Następnie zyskała na popularności jako Cecilia C C Jones w sitcomie Disney Channel Taniec rządzi. Wcieliła się także w postać Paige Dawson w serialu Three for Famous in Love i wzięła udział w trzydziestu ośmiu filmach fabularnych, w tym komedii romantycznej Rodzinne rewolucje z dwa tysiące czternastego czy komedii animowanej Alvin i Wiewiórki – Wielka Wyprawa. Początkowo przyznała się, że jest osobą biseksualną, natomiast po latach celebrytka wyjawiła, że niedawno zdała sobie sprawę, że jej orientacja seksualna nie pasuje do tej etykiety.
Tak naprawdę jestem panseksualna i nie wiedziałam o tym. Lubisz istoty, lubisz to, co lubisz. Nie musi to być dziewczyna, facet, on, ona, oni, to czy tamto. To dosłownie osobowość. Po prostu lubisz istotę. Megan Fox, urodzona w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego w Oak Ridge, amerykańska aktorka i modelka. Zagrała między innymi w dwóch pierwszych częściach Transformers. W dwa tysiące ósmym uznana przez czytelników magazynu F H M za najseksowniejszą kobietę świata. W wieku pięciu lat zaczęła brać lekcje śpiewu i tańca w Kingston w Tennessee. Kiedy miała dziesięć lat, przeprowadziła się wraz z rodziną do Sankt Petersburga na Florydę. Jako trzynastolatka została modelką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zdobyła wiele nagród na American Modeling and Talent Convention w Hilton Head Island w stanie Karolina Południowa. W jednym z wywiadów przyznała, że jest osobą biseksualną. W latach dwa tysiące do dwa tysiące trzeciego była związana z Benem Leahy. Od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące czwartego spotykała się z Davidem Gallagherem. W dwa tysiące ósmym romansowała z Shią LaBeoufem. W dwa tysiące dziesiątym w tajemnicy przed mediami i w gronie najbliższej rodziny i przyjaciół wyszła za mąż za Briana Austina Greena. Para doczekała się trzech synów.